Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jest to długo wyczekiwane Q&A, więc dzisiaj po prostu podpowiadamy sobie na pytanka, które zadaliście mi pod odcinkiem, który wrzuciłem tydzień temu. Był to odcinek pod nazwą Bardzo ważny odcinek. I tam właśnie zadaliście te wszystkie pytania, więc w dzisiejszym odcinku je tutaj sobie pogadamy sobie właśnie na temat tych pytanek, które tutaj właśnie zadaliście. <clears throat> Ja by co, ja mogę tak troszeczkę gorzej wyglądać, bo nagrywam ten odcinek w niedzielę i go też od razu wam wrzucę, więc będzie taki już mega naprawdę świeży temat. No i tak jak właśnie powiedziałem wam, że w tą niedzielę i sobota to była niezła impreza i taki lekki kacyk jest, ale mam nadzieję, że ten odcinek i tak będzie naprawdę bardzo fajny, więc sobie już możemy chyba lecieć. Ja zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, jeśli wam się ten odcinek spodoba, nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku, wpadajcie na mojego Twitcha, twitch/Kondi i na Twitter to jest Kondicjusz. <clears throat> Na Twitchu są codziennie streamy o godzinie 8, coś koło tego, więc serdecznie was tam zapraszam. I coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, aha, że naprawdę zostawcie to suba, ponieważ wbijamy 1000 subów. Dobra, lecimy sobie tu już z pytankami. Gdzieś tutaj wam się ogólnie powinny wyświetlać te pytania, gdzieś w tym miejscu powinienem wam to właśnie je wklejać. Więc wszystkie niki i ogólnie ludzie, którzy zadawali te pytania, te niki wam się powinny pokazywać. Dobra, lecimy sobie. Pierwsze pytanie to jest od Zygzaka, czemu nie pokazałeś drugiego boku golfa? Już się tutaj śpieszę tutaj z wyjaśnieniami. Nie pokazałem tego drugiego boku, ponieważ ten bok w golfie no nie różnił się niczym innym od tamtego, po prostu jest idealny i ten golfik no po prostu no i wygląda idealnie, więc no, na tym drugim boku niczego innego nie ma takiego specjalnego, żeby musiał to pokazywać. Nie wiem w ogóle skąd takie pytanie się pojawiło. Zygzak, nie wiem, ale właśnie odpowiedziałem już na to pytanie. Dobra, drugie pytanie to jest od Rekruita. Siema Kondi, a wiesz, o co chodzi z tymi cenami paliwa? Bo co? O co chodzi z tymi cenami paliwa? Bo ja to wszystko wydaję na paliwo. XDDDD. Ja ci powiem tak, no serce mi strasznie boli, kiedy podjeżdżam sobie na stację, a tam 7,20 za diesla. No nie jest zbytnio to przyjemne. Wydaje mi się, że w najbliższym czasie to nie ulegnie zmianie, no bo jednak kurde ta wojna, to wszystko to nie działa na plus. No i po prostu ta cena paliwa wydaje mi się, że na razie taka zostanie. No coś tam, w zależności czy tam diesel, czy benzyna. Ten diesel wydaje mi się, że poniżej siódemki no może spaść, ale już tam mega niżej no nie powinno spaść. No tak to właśnie jest moim zdaniem. Ja jakimś ekspertem nie jestem, więc możecie sobie gdzieś tam na Google to sprawdzić, no bo ja tu tylko jeżdżę sobie golfikiem i sobie tankuję diesla.
Ja i tak zawsze tankuję za stówę, to co mi tam. Dobra, następne pytanie od Krystiana Jona. Zrobisz film o recenzji nowych smaków lodów Ekipa? No niestety chyba nie zrobię, bo ja nawet nie wiem, jakie nowe smaki tych lodów wyszły, więc no naprawdę sorki, ale no nie jestem w temacie, więc prawdopodobnie no niestety nie zrobię, ale może kiedyś jak zrobi taki to większy szum, jakiś nowy produkt Ekipy, to na pewno coś nagram na temat tych nowości wszystkich. Dobra. No tak spróbuję tak skrupulatnie odpowiedzieć na te pytania szybko, żeby po prostu jak najbardziej rozwinąć wypowiedź. I sobie tu lecimy z następnym. Ty wy stara. No wydaje mi się, że to chyba jest dokładny nick, to jest twoja stara, ale dobra, mniejsza o to. Czy będzie drunk stream z Bożkowa? Możliwe, że będzie, bo teraz właśnie Bożkowo, znaczy Bożkowo otworzyli. Te Bożkowo tak teraz ożyło, ponieważ już ten taki sezon już się powoli zaczyna, ten letni, więc możecie tutaj oczekiwać jakichś tam drunk streamów nawet z Bożkowa. Ja teraz trochę mniej tam tego, tak na takie imprezy jeżdżę, bo po prostu sobie kieruję i po prostu mniej tam się tak bardzo właśnie bawię, jeśli tak mogę powiedzieć. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy, więc możecie oczekiwać takiego drunk streama z Bożkowa, bo to jest naprawdę bardzo fajne i to oczywiście na moim Twitchu twitch/Kondi. Dobra, następne pytanie jest od... W ogóle zadaliście 30 pytań pod tym odcinkiem, naprawdę wow, dużo, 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 sporo i zostawiliście tam 25 lajków, więc bardzo wam dziękuję, bo nie, po prostu myślałem sobie, że dam taki odcinek i że tam będzie 3 pytania na krzyż i na co ja będę odpowiadał. No myślałem, że na nic, ale jednak widzę, że się postaraliście. Dobra, następne pytanie jest od Jaki Jakub. Jaka jest geneza powstania ksywki Spermol? No to jest bardzo długa historia, ponieważ zaczęło się od tego, że po prostu tak jakby powiedziałem jednej osobie taką jedną historię właśnie związaną z tym, że ktoś tam powiedział na kogoś Spermol i ten i w ogóle i tak po prostu powiedziałem to koledze i tak on zaczął mówić i to tak się rozeszło i tak jakby no dużo osób zaczęło na mnie tak mówić, ale nie mówcie tak na mnie, proszę, bo po prostu nie lubię tak, mówcie po prostu do mnie Kondi, albo jak widzicie tutaj na czapce mam napisane Trapper, tak też możecie oczywiście mówić do mnie. Dobra, następne pytanie. W ogóle dziękuję bardzo Jaki Jakub za takie dobre pytanie, bo fajne było, fajne, naprawdę. Kazutora. Co się stało ze żwirem? O kurde, tutaj właśnie z tym żwirem taki można powiedzieć, że lekko memik jest, ponieważ wszyscy tam na streamach ogólnie twierdzą, że zajebali mi żwiry. Ale no, mi się wydaje, że mi nie zajebali, ponieważ nigdy takiego czegoś nie było, więc ja po prostu nie chcę odpowiadać na to pytanie, bo żwiru nie zajebali. Tutaj jakieś tutaj są po prostu złe pytania.
Następne pytanie jest od Embo. Jak rozpoczęła się twoja przygoda z nagrywaniem? Łobaby, no zaczęła się, no po prostu zacząłem nagrywać jakiegoś tam Minecrafta i inne jajca, oglądałem jakichś bloków tam Rezich i powiedziałem sobie, czemu ja nie mogę nagrywać? No i tam na początku nagrywam. W ogóle jak chcecie jakiś odcinek, w którym pokazuję wam moje takie starsze, najstarsze filmiki, to dajcie znać w komentarzu albo zostawcie łapę w górę, wtedy będę wiedział, że chcecie takie pytania, znaczy taki filmik, w którym pokazuję wam moje pierwsze takie nagrania, które nawet na tym kanale nie ma, więc naprawdę to będą takie nagrania, żebyście się zdziwili. Embo pozdrawiam, bo to jest kolega, który cały czas przebywa na streamach, więc naprawdę pozdrawiam. No i no zacząłem się po prostu tak, że chciałem być jak inni youtuberzy i zacząłem nagrywać. Miałem chyba wtedy ile? 15 lat, coś koło tego, albo 14. Dobra. Fan Ksaju, no Fan Ksaju nieźle. Ile centymetrów ma twój zawodnik? Bardzo takie, no niezbyt smaczne pytanie, jeśli tak można powiedzieć. No ma centymetrów wystarczająco, więc ja tutaj nie chcę dalej odpowiadać na to pytanie. Mam nadzieję, że taka odpowiedź Cię usatysfakcjonuje. Dobra. Czy będziesz, pytanie od Bojtasa, czy będziesz grać z widzami we FSA 22? No, jeśli chcecie taką serię, gdzie będę grał z widzami, no to ja chętnie, czemu nie, mogę taką serię dla was nagrać, po prostu z widzami, jeśli ktoś napisze coś, to może jakiś tam, bo tam się ogólnie chyba na tym serwerze po prostu zwykłym gra i byśmy mogli sobie razem pograć bezproblemowo, chillaucik, więc jak coś, to dawaj znać w komentarzu i coś się ogarnie. Zależy też ile masz lat, bo to też jakiś tam wyznacznik jest. Czy Golf rzeczywiście ma 500 koni mechanicznych XDDD? Ma, żeby tylko. No powiem wam tak szczerze, przysięgam, Golf, no tak normalnie z salonu wyjeżdżał, to miał 500 koni mechanicznych, teraz to może troszeczkę uciekło, więc może już mieć tak z 480, ale no katalogowo 500 koni mechanicznych miał, więc no jest to jednak bestia, która potrafi szybko jeździć. Elo Elo 320. Czy nagramy kiedyś CS-a? Elo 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 320 to jest też taki mój kolega, który ogólnie cały czas mnie wkurza i mówię na niego Rysiek, bo jest takim właśnie patafianem trochę. Kiedyś CS-a. Nie, z to nie nagram żadnego CS-a, bo jesteś frajersonem. Tyle dla ciebie. Lecimy z następnym pytaniem. TW Stara, czyli drugie pytanie od twojej starej, za co kochasz swojego brata? No Huberta bardzo lubię, bo nagrywał ze mną odcinki i jest po prostu moim bratem. I nawet na streamach czasami występował, więc też bardzo, bardzo pozdrawiam Huberta. Znaczy pozdrawiam Huberta, jak można bardzo pozdrowić, co ja mówię. Kiedy nagrałem odcinek? Elo Elo 320, znowu. No Elo Elo 320 ja ci powiem tak. No tego CS-a nie nagramy, ale jakiegoś tam Lola, może coś tego typu byśmy może nagrali, tylko musimy po prostu tutaj musisz do mnie napisać i się zgadamy.
Kolejne pytanie od Embo. Czy jesteś ograniczany przez yty? Nie wiem, jakie jest przesłanie tego pytania ogólnie. Czemu ograniczany mam być przez yty? No nie jestem w ogóle ograniczany. Znaczy, no niby nie można tam jakichś niektórych rzeczy zrobić, ale nie jestem aż tak ograniczany jak na przykład na Twitchu, bo tam to jest dopiero jest masakra. Ale no nie jestem jakoś mocno ograniczany. Jakie jest twoje ulubione danie? Elo Elo 320. Pyry z gzikiem i schabowy. To jest dobre. Kubo Ziom 123. Masz dziewczynę? Tak, mam dziewczynę. Tutaj jest, tutaj na moim telefonie. Czekajcie, bo muszę coś zrobić. No co jest grane? Kuźwa. Przepraszam za przekleństwo. O. Widzicie, to jest moja dziewczyna. No, mam nadzieję, że widzicie, że kamera to jakoś przechwyciła. Dobra. Na co teraz zbierasz? Na drugi monitor od Christian Jon. Drugi monitor już posiadam. Ogólnie teraz tak chciałem zbierać na jakąś kamerę, lustrzankę, żeby robić jakieś lepsze filmiki, ale to się jeszcze zobaczy. A tak ogólnie to już wydaje mi się, a później to może na jakiś nowy komputer, bo te dwa monitory jednak wydaje mi się, że git tutaj współpracują i no i po prostu nie są jakieś takie stare. Dobre są moim zdaniem. Kolejne pytanie od Embu. Ile łącznie zarobiłeś z donate'ów? No ta kwota oscyluje coś tak, wydaje mi się, że nawet pod ile może... No nie chcę o tym tak mówić zbytnio, ale z samych donate'ów może zarobiłem z 5 stówek. Coś koło to może być. No. Następne pytanie od Graziano Italiano. Kiedy draft? Drafcik, tak szczerze ci powiem, z Fify. Zobaczymy, ale wydaje mi się, że w niedalekiej przyszłości może być na kanale, czy na streamach można porobić, więc jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiam, Graziano Italiano. Frędzol, dlaczego jeździsz najebany samochodem? To nie jest akurat prawda, bo ja tak nigdy bym się nie odważył tak jeździć, więc na to pytanie nie chcę dalej odpowiadać, bo ten Frędzol to jakiś nawiedzony jest chłop, on mi komentuje cały czas, na Twitchu też, on pisze coś tam, że jesteś głupi, coś, no chłop jest tak odklejony i nawiedzony ten Frędzol, że no nie, no nie. Elo Elo 320, kolejne pytanie, czemu wyzywasz mnie na każdym streamie? No jeśli cię wyzywam, to prawdopodobnie też mnie wyzywasz, więc to działa no, w obie strony. Więc no po prostu tak właśnie będzie. Odblokujesz mi na Steamie? Kolejne pytanie od Elo Elo 320. Jak jakiegoś dobrego donajcika dasz, czy sypniesz jakiś gifem, czy coś, to może... To pisz priv. To może cię odblokuję. Kolejne pytanie tym razem od TW Stara, czyli twoja stara. Czy to prawda, że nie masz jaj? No to jest akurat takie pytanie trochę niżowe, bo jednak jest no, idiotyczne, więc nie będę na nie odpowiadał. Następne pytanie jest od Zygzaka, czyli drugie już pytanie, kiedy Minecraft paruwo? Minecraft, no prawdopodobnie, no, może się pojawi na kanale, bo teraz tak właśnie trochę jest zastój z tymi innymi seriami, więc może Będzie kiedyś powrót Minecrafta na moim kanale. Dobrze, moi drodzy, więc w tym odcinku to było na tyle. Odpowiedziałem na wszystkie 30 pytań. Mam nadzieję, znaczy tu nie było 30 pytań, bo są jeszcze dwie odpowiedzi, z 28 pytań było. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej Q&A, to piszcie mi w komentarzu, chętnie dla Was nagram. I teraz będę się ogólnie, jeśli chcecie jakiś taki na przykład odcinek, w którym pokazuję Wam tutaj mój pokój, taki tak zwany room tour, czy jakieś tam tutaj inne odcinki, to zdawajcie mi znać w komentarzu, piszcie, ja chętnie dla Was takie coś nagram. Więc co, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, bo nagrywam go na takim totalnym, znaczy nie mam jakiegoś mega kaca, no ale wiecie, o co chodzi. No chciałem dla Was nagrać, więc ja Wam go jeszcze w niedzielę zmontuję jakiś taki lekki montażyk i Wam go wrzucę, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o tej łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku i wpadajcie na mojego Twitcha twitch/Kondi. No i na te streamy o 20 są codziennie, bo naprawdę tam jest tak bardzo fajnie, że no po prostu jesteście frajerami, jeśli tam nie wbijecie, no powinniście żałować, że was tam nie ma. Więc co, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że taki się wam spodobał. Za jakiś czas może znowu nagram Q&A. Więc ja lecę, na razie i do następnego odcinka, moi drodzy. No to kurwa nara!